Restauracja Wzgórza Toskanii, a my już w tym takim punkcie kulminacyjnym naszego dzisiejszego właśnie gotowania. Co teraz się wydarzy, panie Mirosławie?
Uwaga, uwaga!
Uwaga! O matko, wow! Ja się odsuwam. Wspaniały efekt.
Tutaj wlewaliśmy właśnie ten gorący, płonący alkohol i teraz ser nam się tu roztopi troszeczkę, tak? I pan Bartek doda tutaj, o widzi, tutaj wszystko płonie, co jest, tak, dokładnie, płonie,
Cały czas płomień w Kupcu Poznańskim. A dzisiaj ochrona się pytała, czy będzie ogień. Ja mówię, nie, ze spokojem, nic się u nas dzisiaj nie wydarzy.
jest, jeszcze płonie, jeszcze gorąco,
<laughs>
jeszcze płonie, jeszcze gorąco, cały czas płonie. Widzi pani, jak to, o, cały czas, tak jest.
Jak przy ognisku, moi drodzy, dzisiaj naprawdę niesamowity efekt.
I
Muszę przyznać, że po raz pierwszy coś takiego u nas w programie na żywo. Jak długo właśnie tak płonąć musi ten nasz makaron?
już jest gotowy. I teraz tak,
Już jest gotowy, czyli to właściwie sekundy.
nakręcamy go, on jeszcze cały czas, jak go będę podnosił, to jeszcze alkohol będzie się tu wytrącał. Mamy fajną taką kuleczkę, pach, przenosimy na talerzyk, układamy i jest gotowe.
Super, wspaniale to wygląda. Spaghetti już jest gotowe. Ja myślę, że wiele będzie takich osób, które tutaj u nas się w Kupcu Poznańskim pojawią i oczywiście skosztują tego spaghetti. I na sam koniec parmezan na zwieńczenie.
Tak, parmezan, żeby jeszcze nabrało więcej aromatu, żeby ten ser, który się tu nam obtopił, żeby troszeczkę i dekoracji, taki troszeczkę innego smaku, żeby było w tym wszystkim.
Panie Mirosławie, tak wspaniale Pan opowiada o tych wszystkich daniach, które są zaprezentowane. Ja już chciałabym się udać do tej restauracji, wobec tego jak do Państwa trafić? Przedstawmy tą drogę.
Przeźmierowo, Wzgórze Toskanii, obok salonu Audi i Volkswagen. Widać z daleka czerwony duży napis. Zapraszamy serdecznie.
Pan Mirosław Szarata, właściciel właśnie tej restauracji, był moim gościem oraz szef kuchni, pan Bartosz. Dziękuję serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie. Państwa oczywiście do tej restauracji zapraszam, ale to jeszcze nie koniec naszych dzisiejszych metamorfoz. Zapraszam Was na krótką przerwę i już za chwilę powracamy do naszego studia. Do zobaczenia.